Dziękuję chłopakom za walkę, bo każdy oddał tutaj serducho na tym boisku. Nieważne jaka była gra. Taka była nasza taktyka, cofnąć się i grać z kontry.
Nie przeraziliście się y, Motoru?
No nie, no kogo mamy się bać, że jesteśmy groźni na swoim boisku, nie przegraliśmy praktycznie chyba dwa tysiące piętnastego roku i trzeba tę pasę podtrzymać do końca.
Dużo kartek poleciało dzisiaj żółtych.
Moim zdaniem sędzia nie dał pograć tak nam tydzień temu, najsłabszy na boisku.
Mhm. E, Panie Irku, bralibyście w ciemno no, zapewne cztery punkty, jeżeli chodzi o tą inaugurację, bo to mocny początek.
Tak, motywacja była dobra, tutaj motywowałem chłopaków dzisiaj przede wszystkim, na, bo Motor to yy, z wyższej półki, z wyższej półki drużyna, także tak jak mówię szczerze, dziękuję wszystkim chłopakom za walkę.
Mhm. E, Teraz wyjazd do e, Daleszyc, pierwszy wyjazd. E, Chyba w środę już gracie, jak dobrze.
Tak, w środę gramy, krótki czas. Mam tam jakoś tam rozpracowaną drużynę, bo pytałem się tam wielu trenerów. Jedziemy praktycznie po trzy punkty, a co będzie, to zobaczymy.
No niestety, mimo że wiedzieliśmy, czego tutaj się spodziewać, mieliśmy przygotowany plan taktyczny na ten mecz, który zakładał absolutnie niepozwolenie zespołowi przeciwnika na zdobycie bramki, ponieważ wiedzieliśmy, że na tym małym boisku będzie trudno grać w ataku pozycyjnym. Ale niestety moi zawodnicy myśleli chyba, że ten mecz sam się wygra i zabrakło tutaj agresywności, konsekwencji w początkowych fragmentach meczu, gdzie straciliśmy w bardzo głupi sposób dwie bramki, które ustawiły mecz. I, i problemem tego zespołu jest to, że on bardzo słabo reaguje w takich momentach. Zabrakło trochę pomysłu na prowadzenie tej gry, była bardzo, graliśmy bardzo nerwowo, nie przekładało się to na sytuację, szczególnie w pierwszej połowie. W drugiej połowie ten zespół już wyglądał inaczej, mieliśmy sytuację do zdobycia bramki, ale nie wiem, jakiś fatum w poprzednim meczu, kilka sytuacji nic nie wpadło dzisiaj, kilka sytuacji w drugiej połowie też nic nie wpadło. Ale taka jest piłka. Uważam, że przeciwnik był dzisiaj od nas mądrzejszy, a my tutaj no, skompromitowaliśmy się, tak trzeba sobie uczciwie powiedzieć. Nie, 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 absolutnie nie umniejszam tutaj dobrej gry tego zespołu, ale, ale chodzi mi o naszą postawę, o zaangażowanie, o brak walki, o cechy wolicjonalne, którymi dzisiaj ta drużyna miejscowa nas przewyższała.